Wielka Boga Człowieka Matko, Boga Rodzico Dziewico, Bogiem sławiona Maryjo, Królowo Świata i Polski Królowo. Gdy upływają wieki od radosnego dnia, w którym zostałaś Królową Polski, oto my, dzieci narodu polskiego i Twoje dzieci, krew z krwi przodków naszych, stajemy znów przed Tobą pełni tych samych uczuć miłości, wierności i nadziei, jakie ożywiały ongiś ojców naszych. My, biskupi polscy i królewskie kapłaństwo, lud nabyty zbawczą krwią Syna Twojego, przychodzimy, Maryjo, znów do tronu Twego, pośredniczko łask wszelkich, Matko miłosierdzia i wszelkiego pocieszenia. Przynosimy do stóp Twoich niepokalanych całe wieki naszej wierności Bogu i Kościołowi Chrystusowemu, wieki wierności szczytnemu posłannictwu narodu omytego w wodach Chrztu Świętego. Składamy u stóp Twoich siebie samych i wszystko, co mamy.
To już tradycyjna obecność księży biskupów z Polski właśnie dzisiaj. Tradycyjna, bo sięgająca odległych już lat, ale to jest jednocześnie podkreślenie tego, jak bardzo ważną rzeczą jest, że jesteśmy razem jako Kościół, pasterze ze swoimi owcami, owce ze swoimi pasterzami przy Matce Bożej, bo ona nas wszystkich jednoczy, gromadzi i czujemy jej wsparcie, jej błogosławieństwo dla siebie nawzajem, dla dobrej przyszłości naszej ojczyzny i Kościoła w naszej ojczyźnie.
Jednym z piękniejszych obrazów namalowanych przez świętego Łukasza w Dziejach Apostolskich jest ukazanie wspólnoty modlącej się razem z Maryją, wspólnoty modlącej się w jednym duchu, modlącą się przed tymi wyzwaniami, które stawiały ówczesne czasy. Analogicznie dzisiaj my też spotykamy się razem, aby nabrać sił do tej wspólnej wędrówki w tym współczesnym świecie.
Dla mnie to chyba najpierw jednak wspomnienie dzieciństwa i całej tej historii pobytów corocznych, no bo z tej ziemi pochodzę i każdy pobyt, zwłaszcza w tym odpustowym czasie teraz na imieniny Matki Bożej, to oprócz wspomnień jednocześnie jest okazja do wielkiego dziękczynienia za łaskę ogromną, że tu mogłem być tyle razy i przybywam. Ale nade wszystko jest to wejście, no właśnie, ten wielki klimat modlitwy i dziękczynnej, i błagalnej, a teraz coraz częściej przebłagalnej, kiedy za wszystkie zniewagi, profanacje, bluźnierstwa trzeba przepraszać.
Boże, Ty dałeś narodowi polskiemu w Najświętszej Maryi Pannie przedziwną pomoc i obronę.
A i święty jasnogórski obraz wsławiłeś niezwykłą czcią wiernych. Tak, Maryja jest uważna i wciąż zatroskana o nas i o wszystko, czym żyjemy. Jak w Kanie jest gotowa do pomocy. Jej pomoc i obrona nie odgradza nas jednak i nie oddziela od innych. Nie izoluje nas, nie zamyka w jakimś kokonie własnego szczęścia. Nie prowadzi i nie może prowadzić do zamykania się w jasnogórskiej twierdzy. Z Jasnej Góry Maryja spogląda bowiem na nas wszystkich z czułością matki. Daje nam odczuć swoje matczyne spojrzenie, którym ogarnia wszystkich.
Te wielkie pielgrzymki przybywające właśnie w te święta na Jasną Górę z różnych zakątków naszego kraju. Gromady ludzi, kolumny ludzi, można by tak powiedzieć, z modlitwą, z pieśniami na ustach, zdążający do domu swej matki, ale zdążający przez nasz kraj. To jest jedna wielka ewangelizacja naszego kraju. To nie tylko to, że oni idą i że to jest ich sprawa, ale to jest sprawa także tych, którzy na nich patrzą, którzy ich oczekują, którzy chcą ich przyjąć.
Chcemy dołączyć do tych pielgrzymów, którzy wędrowali przez wiele dni po to, aby dzisiaj modlić się razem we wspólnocie. Nasza przemyska diecezja miała to szczęście, że wędrowała do Matki Bożej Jasnogórskiej od 4 do 15 lipca na święto Matki Bożej Szkaplerznej. Były to swoistego rodzaju rekolekcje w drodze i myślę, że obecność dzisiaj moja w tym dniu szczególnym jest jakby trochę nawiązaniem do tej pięknej pielgrzymki, ale także okazją do modlitwy w intencji całej przemyskiej archidiecezji i naszej ojczyzny.
2 miliony pielgrzymów, którzy przybywają tutaj dorocznie na Jasną Górę, świadczą o tym, że pośród tych europejskich sanktuariów Jasna Góra wybija się bardzo wysoko. Każdy, kto trochę chociaż ma wiedzy o Częstochowie, o Janie Pawle II, to ciągnie tutaj do Częstochowy, na Jasną Górę i tego miejsca nie omija.
Ja pamiętam sprzed lat, kiedy jechałem, wracając z Częstochowy w stronę Kalisza z moimi przyjaciółmi Niemcami i naraz blokada drogi, nie wiem co się dzieje, przechodzi pielgrzymka i ta Niemka mówi: Noch ist Polen nicht verloren, jeszcze Polska nie zginęła. Dla mnie to było przejmujące, jak ktoś z zewnątrz, jeszcze właśnie z Niemiec, tak potrafi patrzeć na wiarę naszego ludu i jak ta wiara promieniuje na innych także spoza naszego kraju.
Signora Madonna mi Vero?
Come mi prendesse per mano?
E poi una cosa bella, quando è venuta lei, il sole da noi è diventato più forte.
È rimasto, sole è rimasto.
È diventato più forte.
Va, queste sono storielle.
Veramente. Vi portate sempre il sole, la sua serenità, la sua fede, quello che ci vuole.
Sono storielle. Beh, mica soltanto io portatrice di fede, non lo siete voi. Siete voi!
Lei sta chiedendo di dov'è? Di Pordenone, è vero?
No, io sono di
Provincia di Pordenone.
Mantova,
Mantova.
Ah, di Mantova.
Mantova, vicino a Brescia.
Mantova, Mantova, Mantova.
Ludzie garną się do Matki Bożej i to pokazały również ostatnie pielgrzymki, zarówno na Wniebowzięcie, jak i teraz na imieniny Matki Bożej, bo znowu liczba pielgrzymów, pielgrzymek jako takich wzrosła, pielgrzymek zorganizowanych, myślę o tych pieszych, nie mówiąc już o indywidualnych czy rodzinnych, ale w nich też liczba podnosiła się. To jest taki optymistyczny znak budzący w sercach nadzieję, że ludzie jednak szukają naprawdę tych najbardziej autentycznych wartości. Matka Boża nam tutaj cały czas o tym przypomina i na te wartości wskazuje. Kocha nas i nas tutaj zawsze zaprasza.
Przyrzekamy uczynić wszystko, co leży w naszej mocy, aby Polska była rzeczywistym królestwem Twoim i Twojego Syna, poddanym całkowicie pod Twoje panowanie w życiu naszym osobistym, rodzinnym, narodowym i społecznym.
Królowo Polski, przyrzekamy.
Królowo Polski,
Polski, przyrzekamy.